Normalnej prawicy, która ma swój program, przedstawia go Polakom, chce tym programem trafić do serc wyborców i chce rządzić w Polsce.
Logika psychoprawicy. Im bardziej jakiś kraj działa nam wbrew, tym bardziej dokopać rządowi polskiemu. Ot patriotyzm inaczej, napisał wczoraj na Twitterze minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski.
No, Ministerstwo Spraw Zagranicznych y, słynie z kontrowersyjnych wpisów na, na Twitterze. Myślę, że lepiej gdyby zajął się skuteczną dyplomacją, bo do tego został powołany, y, a nie właśnie takimi wpisami obrażającymi opozycję, y, którymi chce pokryć swoją nieudolność. Jak rozumiem, odnosi się to do krytyki, jaka spotkała go po działaniach związanych z zlotem wraku z, z Rosji. My cieszymy się jako Prawo i Sprawiedliwość, jako normalna prawica, nie psychoprawica, jak chciałby pan minister. Cieszymy się z tego, że wreszcie dostrzegł on, iż można się zwrócić do naszych sojuszników na Zachodzie, do organizacji międzynarodowych, w których Polska uczestniczy. Szkoda, że tak późno i, i, i niestety tak nieskutecznie.
Panie pośle, ja absolutnie nie bronię tego sformułowania psychoprawica, natomiast nie ma pan wrażenia, że coś w tym jest. To znaczy, że jeśli atakuje się polskiego ministra, w cudzysłowie rzecz jasna, albo inaczej, jeżeli te stosunki nie są takie, jakby być powinny, jeżeli jakieś państwo działa nam wbrew, to wy jednak mimo wszystko jako opozycja, ale Polacy powinniście stać za ministrem murem, a tutaj jednak jest bardzo mocna krytyka yy, i rozbijanie kołków na głowie Radosława Sikorskiego w tym kontekście.
Nie, no, to jest jakieś pomieszanie w ogóle poglądów, bo no, opozycja jest chyba do tego w każdym kraju demokratycznym, żeby krytykować władzę i żeby tej władzy wytykać błędy.
Ale chyba w wewnętrznych stosunkach bardziej, prawda?
No, taka jest sama istota. No, taka jest sama istota opozycji. No, polityka zagraniczna nie jest wyjęta z, spod polityki i podlega takim normalnym prawom. No, my mamy jako opozycja prawo również odnosić się do polityki zagranicznej, którą ten rząd prowadzi. Tak jest w każdym normalnym państwie. W każdym demokratycznym państwie, to tylko w państwach takich właśnie jak Rosja, czy w ogóle szerzej na obszarze postsowieckim, czy państwach niedemokratycznych. Opozycja jest właściwie po to, żeby przytakiwać władzy. No my taką opozycją nie będziemy. No, my od początku mówimy, że w sprawie śledztwa smoleńskiego i w sprawie tego, jak ułożyły się stosunki polsko-rosyjskie, w tym akurat segmencie, popełniono bardzo wiele błędów od samego początku, od pierwszego dnia po dziesiątego kwietnia. Dzisiaj rząd zbiera tego skutki, zbiera owoce swojej błędnej polityki. Dlaczego mamy o tym nie mówić?
Dzisiaj szef Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych Maciej Lasek udzielił obszernego wywiadu Gazecie Wyborczej i powiedział tak, trzeba walczyć z kłamstwami smoleńskimi. Jesteśmy to winni zdezorientowanej części społeczeństwa, który już nie wie, gdzie leży prawda. Jednym z możliwych rozwiązań może być powołanie zespołu, którego zadaniem byłaby weryfikacja różnych hipotez. Z żalem stwierdzam, że powinniśmy coś takiego stworzyć zaraz po zakończeniu komisji Millera, po zakończeniu pracy komisji Millera. Czy rzeczywiście dobrym pomysłem Pana zdaniem jest stworzenie takiego zespołu, który miałby badać różne hipotezy?
No, oczywiście, że tak. No, cieszę się, cieszę się, że wreszcie również po stronie tych ekspertów, którzy pracowali w komisji Millera i do dzisiaj bronią ustaleń, pomimo różnych faktów, które podważyły ustalenia tego tego raportu Komisji Rządowej ministra Millera, że dzisiaj jakby dostrzegana jest potrzeba rozmowy, bo do dzisiaj właściwie takiej dostrzeżenia takiego faktu nie było. My jako Prawo i Sprawiedliwość proponowaliśmy już wcześniej, aby eksperci, którzy pracują dla zespołu parlamentarnego Antoniego Macierewicza, podjęli bezpośrednią dyskusję z tymi ekspertami, którzy byli w zespole Millera.
Panie pośle, ale chodzi o to, żeby to jednak było ciało nieupolitycznione, bo to tylko gwarantuje wtedy, że rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z konstruktywną, ogólną dyskusją.
I proponujemy o tym, proponujemy to dalej. Oczywiście, oczywiście, to też nikt nie proponuje, żeby w tym ciele byli politycy. No,
A kto właśnie pana zdaniem, żeby to wszystko zaczęło fajnie działać, kto powinien znaleźć się w składzie takiego zespołu?
uważamy i proponujemy to i publicznie o tym mówimy, że powinno dojść wreszcie do dyskusji dwóch grup ekspertów. Z jednej strony tych ekspertów, którzy współpracują z zespołem Antoniego Macierewicza, którzy przedstawiają zupełnie odmienną wizję dziesiątego kwietnia i przyczyn tej katastrofy i to, dlaczego do niej doszło, jak ona przebiegła, z tymi ekspertami, którzy tworzyli raport Jerzego Millera i którzy do dzisiaj podtrzymują jego tezy. No, każdy ma tutaj jakieś swoje racje, każdy mówi, że opierał się o dowody, w związku z czym powinniśmy skonfrontować te poglądy, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie być może dojść do jakiegoś wspólnego.
A kto takiemu zespołowi powinien przewodniczyć?
To jest pytanie rzeczywiście trudne, bo właściwie no, kogo byśmy nie wskazali, to, to będzie w jakiś sposób związane z jedną lub z drugą stroną. Także, także, ale ja nie wiem, czy, ale ja nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek powinien, czy, czy to, to, kto będzie przewodniczył temu zespołowi, ma w ogóle jakiekolwiek znaczenie.
Dlatego pytanie, czy w ogóle funkcjonowanie takiego zespołu ma sens?
Być może na przykład padało to nazwisko również w tym kontekście na przykład prezes Polskiej Akademii Nauk, być może, ale nie jako ekspert, który będzie rozstrzygał, kto ma rację, bo to nie o to chodzi, żeby przewodniczący mówił, ci mają rację, ci nie mają racji. Jako pewien moderator, natomiast tak naprawdę ta dyskusja, którą będzie się całe społeczeństwo przysłuchiwać, ona chyba będzie miała takie znaczenie, że trafi być może gdzieś do, do umysłów ludzkich.
Wydaje się, że prezydent Bronisław Komorowski też jest zwolennikiem takiego rozwiązania, bo z jednej strony mówi, że teoria, która mówi o zamachu, jest oparta na zerowych przesłankach i zerowych dowodach, tak wczoraj mówił u Tomasza Lisa w programie, ale z drugiej strony zaznacza, że stało się coś niedobrego, że po rozwiązaniu komisji Millera wyjaśniającej sprawę zabrakło trzeźwych głosów fachowców mogących toczyć polemikę z szalonymi teoriami. Skąd nagle u wszystkich taka refleksja? Prezydent Bronisław Komorowski, Maciej Lasek po raz pierwszy tak naprawdę mówi się, że czegoś po pracach komisji Millera zabrakło.
Ja się dziwię tym słowom prezydenta Bronisława Komorowskiego, ponieważ odnoszę wrażenie, że nie zapoznał się chyba z tymi materiałami, którzy właśnie, który został wytworzony przez ekspertów zespołu parlamentarnego Antoniego Macierewicza. No, gdyby zechciał wejrzeć jednak w te argumenty, w te symulacje, w te wyliczenia, to być może nie formułował takich poglądów, że to są jakieś szalone teorie nie oparte na, na żadnych dowodach, bo jednak są oparte na, na bardzo bogatym materiale. Więc apelowałem do pana prezydenta, żeby się wypowiadał w tej sprawie dużo bardziej spokojnie i dużo bardziej obiektywnie. Natomiast co do samej refleksji, zgoda.
Rzeczywiście, od czasu zakończenia pracy Komisji Millera minęło już sporo czasu i od tego czasu również pojawiły się nowe fakty, zasadniczo zmieniające nasz obraz tego, co wydarzyło się dziesiątego kwietnia i poddające w dużą wątpliwość ustalenia Komisji Millera. No chociażby pierwsze z rzędu rzecz całkowicie niepodważalna, mianowicie przekłamania w stenogramach z czarnych skrzynek. Z tego, co odsłuchiwano, Komisja Millera posługiwała się zupełnie innymi stenogramami, innymi zapisami. Potem dzięki badaniom Instytutu Zena z Krakowa okazało się, że padały tam zupełnie inne słowa, kluczowe zupełnie, bo mówiące o tym, że piloci nie zamierzali lądować inaczej niż Komisja Millera twierdziła. Ostatnie badania chociażby przez prokuraturę przeprowadzoną, przeprowadzone, które świadczą o tym, że na wraku Tupolewa odkryto ślady materiałów wybuchowych. No to jest wszystko, to, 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 są, to są wszystko, to są wszystko, nie no, wskazania jednak były całkowicie wyraźne i zostały już udowodnione, że tutaj nie ma miejsca na margines, a jeśli to jednoprocentowy, więc przyjmijmy, że tak jest.
Czegoś, co mogłoby być materiałem wybuchowym, panie pośle.
Inną sprawą jest, skąd się ten materiał tam wybuchowy wziął, ale ktoś musi to właśnie rozstrzygnąć.
I to powinien właśnie zrobić taki zespół?
No, i dlatego, dlatego potrzebne jest, potrzebna jest dzisiaj dyskusja na ten temat. Sprawa nie jest zamknięta. To, co my jako Prawo i Sprawiedliwość proponujemy, czyli otwartą dyskusję ekspertów w tej sprawie, nie polityków, ekspertów, bo to oni powinni na ten temat się wypowiedzieć, to jest coś, co na pewno jest teraz potrzebne.
Panie pośle, czy pan podziela zdanie szefa klubu parlamentarnego PiS Mariusza Błaszczaka, który mówił wczoraj o tym, że dopóki premier Donald Tusk jest szefem rządu, a Radosław Sikorski ministrem spraw zagranicznych, to wrak Tu sto pięćdziesiąt cztery nie zostanie sprowadzony do Polski? Pan też jest takiego zdania?
No, jestem całkowicie o tym przekonany, że tak będzie. Przede wszystkim u tych panów nie ma żadnej prawdziwej chęci, żeby cokolwiek w tej sprawie, sprawie Smoleńska zrobić. Oni od samego początku oddali całą sprawę badania katastrofy Rosjanom i dzisiaj nie tylko są zakładnikami.
No a tak aktywność ostatnia Radosława Sikorskiego nie przekonuje pana?
No ale ta aktywność, no ta aktywność przede wszystkim jest całkowicie bez, nieskuteczna, o czym przekonują mnie wczorajsze słowa ministra Ławrowa po spotkaniu z ministrem Sikorskim, który minister Ławrow z jednej strony kpił sobie tak naprawdę z nas wszystkich, mówiąc o tym, że Rosja z, z wielką empatią pochyla się nad tą tragedią. No, jeśli taką empatią i takim pochyleniem się nad tragedią było to wszystko, co Rosjanie dotychczas robili z raportem Anodiny na czele, to dziękuję za taką, za taką empatię. Z drugiej strony minister Sikorski, który jedyny argument, jaki był w stanie przedstawić, to takie płaczliwe y, mówienie Rosjanom, błagalne mówienie Rosjanom, że jak gdyby się ich samolot z ich prezydentem rozbił, to pewnie też by chcieli, żeby wrak do nich wrócił. No to nie są argumenty, które, które w dyplomacji mogą być skuteczne.
No to po co Radosław Sikorski w takim to robi, narażając się właśnie na takie nagłówki gazet jak dzisiaj, że jest totalna porażka, że poległ w, w Rosji, wrakowisko obietnic? Po co się na to naraża, skoro nie chce, żeby wrak wrócił do Polski?
Dlatego, że ten rząd działa tylko i wyłącznie na podstawie badań opinii publicznej. Dzisiaj wszystkie badania opinii publicznej wskazują na to, że Polacy żądają, nie tylko chcą, ale żądają, żeby ten wrak jak najszybciej wrócił do Polski. W związku z czym rząd musiał coś w tej sprawie zrobić. No, rząd, który kieruje się P R-em, musi odpowiadać na tego typu zapotrzebowanie opinii publicznej i stąd było tylko i wyłącznie to działanie. Jestem przekonany, że minister Sikorski z, z góry zdawał sobie sprawę, że nic nie, nie wskóra. A dlaczego? Dlatego, że ten rząd, rząd Donalda Tuska ręką Jerzego Millera, ministra spraw wewnętrznych ówczesnego, podpisał z Rosjanami takie porozumienie, które mówi, które, które, ale, ale jest takie porozumienie, które mówi, wtedy, wtedy, wró-, wtedy, wtedy wróci wrak do Polski, kiedy zakończy się rosyjskie śledztwo i zakończy się pro-, proces sądowy, który w wyniku tego śledztwa będzie.
Prokuratura twierdzi, że to nie miało żadnego znaczenia, panie pośle. Jest, tylko że to nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o sprowadzenie wraku, panie pośle.
Więc Rosjanie dzisiaj mają w ręku argument, żeby nam tego praw nie oddać.
Liczy pan na to, że Unia Europejska w sprawę się zaangażuje? A właściwie wierzy pan w to, że się zaangażuje?
Szczerze mówiąc, nie do końca bym w, w, w to wierzył. Unia Europejska niestety ma problem w relacjach z Rosją. Problem taki, że co by się nie działo, to boi się Rosji drażnić. Traktuje w dalszym ciągu Rosję jako taki uprzywilejowany kraj, wobec którego...
To może w takim razie eurodeputowani PiSu powinni też spróbować wpłynąć jakoś na Catherine Ashton.
No ale eurodeputowani, eurodeputowani, eurodeputowani PiSu w tej sprawie akurat chyba dużo robili. Przypomnijmy sobie wysłuchanie publiczne w Parlamencie Europejskim, które, które było i, i, na pewno, i na pewno to będziemy robić.
No ale to warto chyba jeszcze raz.
Natomiast Lady Ashton, chociażby po tym, jak potraktowała to, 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 to zwrócenie się, ten apel ministra Sikorskiego, kiedy jedyne co usłyszeliśmy, to przyjęcie do wiadomości, a jednocześnie gdzieś z kręgów zbliżonych słyszeliśmy, że to nie będzie dobry czas do tego, żeby tego typu rozmowy z Rosjanami podejmować. I ja nie liczę nawet na to, że w ogóle ten temat w rozmowach Unia Europejska-Rosja zaistnieje.
Panie pośle, i na sam koniec króciuteńko, bo naprawdę już nie mamy czasu, ale sprawa bardzo ciekawa. Użył pan określenia polityczny P R. Dziś jedna z gazet pisze o tym, że prezes Jarosław Kaczyński znalazł się w rękach specjalisty od marketingu politycznego Marka Kochana, który przygotowuje prezesa do nowej strategii Prawa i Sprawiedliwości. Coś w tym jest?
Znaczy, no to akurat w ogóle jest chyba nic dziwnego. Myślę, że wszystkie partie na świecie i wszyscy politycy na świecie, którzy pełnią ważne funkcje państwowe czy polityczne, korzystają z pomocy fachowców. I to nie jest zarzut, który ja formułowałem do Platformy Obywatelskiej, że oni też korzystają z, no, jak każdego profesjonalnego polityka nie.
Czyli P Z H też to nie omija.
Natomiast chodzi o to, żeby, żeby to było, żeby to było tylko pewne opakowanie, które jest wynikiem tak, takiego działania, a nie ta polityka podporządkowana tylko i wyłącznie P R-owcom.
Kto wie, być może z nowym rokiem będziemy mieli nowego Jarosława Kaczyńskiego. Jacek Sasin, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.